Hej, witajcie, tutaj Jarek i jestem dzisiaj na moim serwerze, widzicie mój serwer, tak. No, dla niektórych niektórzy się ucieszą, a niektórzy to może też się ucieszą. Konkurs organizuję na tym serwerze. Kto zrobi mi skina, bo niestety Bitosław, nie proście go o skiny, bo jak weźmiecie skiny od niego, to on po pewnym czasie będzie chciał za niego kasę. Będzie chciał, więc od niego nie bierzcie. I od razu go też nie hejtujcie, bo nie chcę mieć jakichś tam problemów. No. To konkurs polega na tym, kto zrobi mi ładnego skina, wgra mi go od razu na komputer. Wgra mi ładnego skina na komputer. Od razu do Minecrafta mi wgra, to wygrywa. Do każdego. Aha, jeszcze kurczę, co, jakiś lag. Jeszcze dla mojego kolegi. Ej, kurczę. Padł mi internet, ale dobra. To konkurs polega na tym, że już mówię, ale kto zrobi na przykład na mnie skina zrobi i już dla mojego kolegi nie będzie chciał, to też wygra. Mi się spodoba ten skin, to może wejść, a kto zrobi obydwa, to może nawet się starać o game, o admina i o różne takie. Ale kto zrobi ładnego skina dla mnie i dla mojego kolegi, to wygrywa admina i wejściówkę na serwer. I kto zrobi tylko dla mnie albo tylko dla mojego kolegi, ten wygrywa tylko wejściówkę na serwer. Nie wiem, może będzie VIP czy coś takiego. Tak, to jest taki krótki i filmik dwuminutowy, więc zapraszam. Wszystkie skiny i można wysyłać na moją skrzynkę. Tak, więc czas będzie do tydzień. Tydzień Wam powinien wystarczyć, ale wszystko będzie napisane jakby co w opisie. Więc żegnajcie, na razie, cześć.